Kolejną prezentacją tegoż samego dnia, którego miała miejsce premiera Omnicore'a, było wystąpienie pani prezydent IFR Mariny Bill. Jak nam przedstawiono, część danych jest jeszcze niejawna lub oparta o szacunki. Każdy z panelistów mógłby grać przekozaka i pompować się, czego to on nie zrobił. Zamiast tego było naprawdę szczerze. Bankiet odbył się na górce, z której widzieliśmy część Sztokholmu. Konferencja w nowej sali Starego Cyrku, a muzeum zorganizowano w Starym Cyrku. Program wypełnił nam dzień po brzegi, a na końcu zabrano nas w rejs statkiem na archipelag. Cześć! Witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Ja nazywam się Arkadiusz Pietrowiak, jestem CEO firmy Nixal. Na swoim kanale omawiam zagadnienia związane właśnie z automatyzacją i robotyzacją produkcji w możliwie prosty i zrozumiały sposób. Zapraszam do subskrybowania kanału i oglądania lub słuchania dzisiejszego odcinka. Obiecałem Wam dwa odcinki z wycieczek, zatem dziś dowożę tę obietnicę. Przypomnę tylko krótko. W zeszłym tygodniu mieliśmy relację na gorąco z targów ITM w Poznaniu. Dowiedzieliście się z niej, dlaczego na ten moment te targi według nas z Nixal pretendują do imprezy roku. A jest tak dlatego, że na ITM można było zobaczyć całkiem sporo robotów przemysłowych. Roboty i ich możliwości zaprezentowane zostały w formie profesjonalnych stanowisk z poszanowaniem wymogów bezpieczeństwa. Po trzecie, prezentowane aplikacje odzwierciedlały podział rynku. 90% stanowiły roboty konwencjonalne.
Mają rozmach.
Po czwarte, można było zobaczyć prawie wszystkie najpopularniejsze typy aplikacji zrobotyzowanych. Po piąte, można było też obejrzeć szereg najpopularniejszych urządzeń peryferyjnych, takich jak przenośniki, obrotniki itd. I tym podobne. Po szóste, całości towarzyszyła osobna impreza dotycząca stricte magazynowania. Po siódme, ilość prezentowanych obrabiarek i ich zróżnicowanie było w punkt. Po ósme, prezentowano możliwości integratorów i korzyści dla klienta, a nie bariery pojedynczych urządzeń. I po dziewiąte, ilość hal i wystawców była na tyle duża, że niczego nie brakowało, a na tyle mała, że nie trzeba było dreptać cały dzień. Na ITM wjechaliśmy jednak praktycznie prosto z lotniska i dziś będzie właśnie o tym, skąd przylecieliśmy, czyli relacja z 50-lecia robotyki firmy ABB, które odbyło się w Sztokholmie w dniach od 3 do 5 czerwca 2024.
Welcome to ABB Robotics Connect 2024.
Every show has a highlight, and the one today is coming now.
Do Sztokholmu udaliśmy się na bezpośrednie zaproszenie ABB, które otrzymaliśmy dzięki Ludwikowi Kotlińskiemu, który to jest naszym opiekunem w firmie ABB. Ludwiku, w tym miejscu ogromne dzięki, że nas namówiłeś na ten wyjazd. To było bardzo intensywne, ale też mega ciekawe 48 godzin. Na ten moment nie jestem jeszcze w 100% pewien, które rzeczy możemy mówić, a które powinny jeszcze przez jakiś czas pozostać tajemnicą. Będę się więc starał powiedzieć jak najwięcej, ale jednocześnie nie zdradzić tego, co zdradzone być jeszcze nie powinno. Mam nadzieję, że mi się to uda. Bo co warto zaznaczyć, mając na wyciągnięcie ręki wszystkie najważniejsze osoby od robotyki w ABB, łącznie z samą panią prezydent Międzynarodowej Federacji Robotyki, panią Mariną Bill, można się było dowiedzieć naprawdę sporo. Czasem naprawdę zaskakujących rzeczy. Nie przedłużając więc specjalnie, zaczynamy naszą relację. Zebrałem dla Was w dalszej części chyba 7 najbardziej interesujących i możliwie merytorycznych ciekawostek zasłyszanych lub obejrzanych w trakcie tej konferencji. Po pierwsze, Omnicore, czyli słowo odmieniane w trakcie tej konferencji przez wszystkie możliwe przypadki, jeden z głównych powodów, dla których wszyscy się tam spotkaliśmy. Po wielu latach użytkowania obecnych sterowników robotów z serii IRC5 w ABB zauważono, że wymagania stawiane przez przemysł i klientów końcowych w przyszłości nie pozwolą dłużej eksploatować zasłużonych jednostek. Z tego też powodu kilka lat temu rozpoczęto pracę właśnie nad Omnicorem, który w trakcie tej konferencji miał swoją wielką premierę. No i żeby nie było, że jak jakieś geeki wszyscy jaramy się metalową puszką tylko dlatego, że ktoś w jej nowej wersji inaczej położył kabelki. Omnicore został zaprojektowany, by w przyszłości stanowić platformę spinającą to wszystko, co w robotyce właśnie nadchodzi. Przewidziana jest tu możliwość podłączenia w przyszłości wizji maszynowej, sztucznej inteligencji i szeregu innych rozwiązań. Nie poprzez jakieś dziwne obejścia czy szereg integracji, tylko właśnie bezpośrednio do robota. Nowy Omnicore to też nowy panel sterowania, czyli Teach Pendant. Przyznaję się, że na ABB zaczynałem swoją poważną przygodę z robotyką, więc wśród wszystkich dostępnych na rynku z tym jestem najbardziej oswojony. Wizualne zmiany widać tu na pierwszy rzut oka, ale największa magia dzieje się po włączeniu. Nowy Teach Pendant i to, co mu odpowiada w Robot Studio, to nie tylko gotowe rozwiązania programowe do najpopularniejszych aplikacji, takich jak spawanie czy paletyzacja. To zebrane gotowe bloki programowe do kilkudziesięciu najpopularniejszych aplikacji zrobotyzowanych. Gotowe wtyczki i moduły komunikacyjne do wymiany danych, czyli wszystko to, co czyni pracę programisty dużo efektywniejszą.
Omnicore to też odpowiedź na coraz to bardziej rosnące wymogi w zakresie bezpieczeństwa IT. W czasach, gdy zagrożeniem może być zwykłe łącze USB lub podpięcie się do Wi-Fi, firmy wymagają coraz dokładniejszego monitorowania i diagnostyki online robotów. Wymiana danych zawsze odbywa się w dwóch kierunkach, a nikt raczej nie chce sobie pozwolić na to, by nieznany osobnik przejął kontrolę nie tylko nad danymi, ale także nad całą jednostką zrobotyzowaną, choć to akurat jest bardzo trudne. Nowa platforma godzi potrzeby wszystkich stron tej relacji. Jest zapewniona sprawna wymiana danych oraz bezpieczeństwo IT. Tak bezpieczne, że podobno samo ABB nie podejrzy waszych haseł. Zawsze byłem słaby z elektryki i energetyki, ale kolejna cecha Omnicore'a, mimo to, przemawia nawet do mnie. Zrzut energii z powrotem do sieci i szereg algorytmów oraz trybów typu hibernacja czy standby to nie tylko oszczędność energii wyrażona w konkretnych procentach, bo aż 30%. To też koniec z grzaniem się sterownika. Mniej grzania to mniej wentylatorów, mniej wentylatorów to mniejszy sterownik. I ja to kupuję. O tym sterowniku i jego możliwościach będziecie pewnie mogli w najbliższym czasie sporo przeczytać i obejrzeć w internecie. Ale co najważniejsze, możecie już kupić robota z tym sterownikiem. Ja, choć trochę sceptycznie podchodziłem do prezentacji nowej szafy sterującej, to przyznaję się, że teraz rozumiem już tę potrzebę i podoba mi się to wykonanie.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Sprawdźcie więc i Wy. Po drugie, sneak peek z raportu IFR. Kolejną prezentacją tegoż samego dnia, którego miała miejsce premiera Omnicore'a, było wystąpienie pani prezydent IFR Mariny Bill. Jak nam przedstawiono, część danych jest jeszcze niejawna lub oparta o szacunki, gdyż końcowe dane dopiero spływają. Co do tych danych, które zostały zaprezentowane, mogę powiedzieć jedynie, że gdy publikowałem filmik na początku tego roku, w którym prognozowałem tegoroczne wyniki, w sumie to zeszłoroczne, to chyba jednak dobrze wyczułem sytuację rynkową. No ale spójrzmy na kilka luźnych wniosków, które wynikają z danych IFR z tego roku oraz kilkunastu ostatnich lat. Po pierwsze, koboty to 10% sprzedaży robotów, czyli jest to gałąź robotyki o najszybszym rocznym wzroście, ale koniec końców to w dalszym ciągu tylko 10% ogółu robotów sprzedawanych na świecie. Po drugie, w roku 2022 na świecie zainstalowano robota numer 4 miliony. Czy to dużo, czy to mało? Ocenę zostawiam Wam. Po trzecie, obecnie, to jest w roku 2023 lub 2024, na świecie wdraża się około 550 tysięcy robotów rocznie. Po czwarte, przewiduje się, że do końca dekady roczna sprzedaż robotów osiągnie pułap 1 miliona. Po piąte, od kilku lat to branża elektroniki każdego roku wdraża więcej robotów niż automotive, dotychczasowy lider wdrożeń. Po szóste, ze wszystkich wdrożeń każdego roku ponad połowa ma miejsce w Chinach. 10 lat temu to była ledwie 1/4. To pokazuje, jak Chiny zrozumiały potencjał tkwiący w robotyzacji i jak przyćmiewają tym wszystkich innych.
Po siódme, Europa to obecnie mniej niż 15% globalnego rynku robotyki, a wspólnie ze Stanami stanowimy może 1/4. Po ósme, kategorie. Jak spojrzycie sobie kiedyś na raport IFR, to zobaczycie podstawowe kategorie przemysłowe: elektronika, automotive i all others. Ta ostatnia kategoria zaczęła dominować w ostatnich raportach, dlatego będzie ona sukcesywnie rozdzielana na bardziej szczegółowe.
Surprise, surprise.
Dla nas wszystkich super, wreszcie będzie wiadomo, co te roboty realnie robią. Ponadto pamiętacie pewnie, że ledwie 2-3 tygodnie temu mówiłem o danych dotyczących gęstości robotyzacji. Pani prezydent Marina Bill wyciągnęła z danych z ostatniej dekady wnioski, które mi umknęły, a z którymi nie sposób się nie zgodzić. Po pierwsze, współczynnik gęstości robotyzacji tylko w przemyśle automotive w danym kraju, takim oczywiście posiadającym przemysł automotive, jest zawsze 6 do 8 razy większy niż ogólny współczynnik dla tego kraju uwzględniający wszystkie inne przemysły. Po drugie i ważniejsze, pierwsza dwudziestka krajów o największym współczynniku gęstości robotyzacji nie zmieniła się przez ostatnie 10 lat. Wniosek z tego taki, że gdy któryś z krajów już zaobserwował korzyści z robotyzacji, to nie porzuca tego trendu i utrzymuje dalszy wzrost inwestycji w tym obszarze. Innymi słowy, powoduje to tylko jeszcze większe rozwarstwienie pomiędzy krajami z pierwszej dwudziestki i wszystkimi innymi. Niestety, na potwierdzenie moich przewidywań z odcinka o gęstości robotyzacji jest to bardzo zła wiadomość dla nas, jako dla Polski. My w tym zestawieniu jesteśmy tym biednym kuzynem ze wsi. Mimo mikrowzrostów każdego roku wypadamy i wypadać będziemy w tym zestawieniu jeszcze biedniej.
Co ja sobie za to kupię? Waciki?
No chyba że coś się zmieni, ale to już rola do odegrania dla miłościwie nam panujących. Jeśli chodzi o raport IFR, to nie było zaskoczenie, jeśli chodzi o wskazanie globalnych trendów na najbliższe lata. AI, koboty, roboty mobilne, cyfrowe bliźniaki i humanoidy. Czyli tu również trafione w stosunku do moich przewidywań z początku roku. Ale gdzieś w trakcie konferencji padła taka informacja, że podobno w Chinach planuje się produkcję humanoidów na poważną skalę już na 2025 rok. Nikt nie potrafi powiedzieć co, gdzie i jak. Przekazuję więc jedynie dalej tę plotkę, licząc, że skoro pojawiła się ona na tak poważnej konferencji, to jednak plotką nie jest. Po trzecie, kolejny ważny blok z konferencji, o którym warto wspomnieć, to plany ABB na najbliższe lata. Poza szerokim wprowadzaniem Omnicore'a jest tego trochę. ABB przyjęło sobie misję, że współpraca z nimi to będzie Great Robotic Experience, a realizowane w najbliższych latach będzie to m.in. poprzez po pierwsze Marketplace. Ten podobno pojawić ma się już niedługo. I tak, Kuka już go ma, a ABB tu goni. Ale patrząc na przykładzie VHS, nie zawsze trzeba być pierwszym, by wygrać. Zobaczymy więc, jak to wyjdzie.
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Po drugie, e-commerce. To branża, która dość mocno podbijała sprzedaż robotów w ostatnich latach i widać, że ten segment dalej pozostaje dla ABB istotny i firma chce być w nim obecna.
Po trzecie, AMR. No bo jak e-commerce to nie może obyć się bez robotyki mobilnej. Po latach przejęć pomniejszych firm wraz z ich całym know-how i ujednoliceniu portfolio ABB w końcu w perspektywie najbliższego roku zacznie dystrybuować swoje własne wózki AMR.
A te kafeleczki mucha nie siada. Fajerwerkus, pozwól no! Powiedz, mucha siada czy nie siada?
Nie siada.
Nie siada.
Co widziałem i słyszałem, a powiedzieć nie mogę, stosunek ceny do funkcjonalności jest mocno konkurencyjny. W kontekście wieszczonej przeze mnie konsolidacji na tym rynku myślę, że kilka pomniejszych firm opuści rynek, gdy ABB w końcu się na nim pojawi. A jak już jesteśmy przy AMR, to ABB zaprezentowało ciekawą teorię na to, jak te wózki mają pomóc w obniżeniu kosztów optymalizacji produkcji. Biorąc pod uwagę, że to nie są tanie rzeczy i niezależnie od producenta, kupno na przykład 3 wózków to wydatek rzędu 150 do 200 tysięcy euro lub więcej, mocno mnie to zastanawiało, ale otrzymałem przekonujące wytłumaczenie. Zamiast bowiem stawiać nową linię, w której wszystko jest wydajnościowo ze sobą zbalansowane, ABB proponuje inwestowanie jedynie w nowe odcinki linii budowane w formie produkcji gniazdowej. Dodatkowe zadania transportowe załatwiane zostaną właśnie przez wózki autonomiczne. Przyznaję, że była to bardzo ciekawa teoria i pozostaje mi wierzyć, że została wnikliwie przeanalizowana na dużych zbiorach danych. Jeśli tak, to czeka nas mała rewolucja w najbliższych latach, jeśli chodzi o podejście do budowy linii produkcyjnych.
A Kleopatra, jak idą prace nad pałacem?
Wygląda na to, że się wyrobią.
Niemożliwe.
Galowie nie znają tego słowa.
Po piąte, budowlanka. Prawdopodobnie wszystkie albo znacząca większość robotów, które podawały beton lub cegły, a które widzieliście na YouTubie, były marki ABB. ABB też zauważyło tę swoją dominację w filmikach. Dlatego w budowlance widzą jeden z filarów przyszłego rozwoju marki. Wiadomo, że w tej branży dużo musi się zmienić i zmieni się w najbliższych latach i ABB mocno chce, by ta zmiana sygnowana była ich logiem. Po szóste, szeroko rozumiany zrównoważony rozwój. O tym niby wszyscy mówią, ale już mało kto realnie coś z tym robi. Przy okazji Omnicora wspomniałem już o zrzucaniu energii z powrotem do sieci, co skutkuje nienagrzewaniem się sterownika. Ale w przypadku niektórych robotów ABB poszło dalej. Zaprezentowano nam na przykład case study, w ramach którego w drodze daleko idącej optymalizacji konstrukcji obniżono masę robota o ponad 100 kg, bez naruszania jego osiągów. To wartość, która zwraca uwagę i choć zapewne pozwala na optymalizację produkcji samej jednostki wewnątrz ABB, to jednak przekłada się również na szereg ekokorzyści już w trakcie użytkowania. Po siódme, AI, AI i AI. Zajmuję się tą technologią od 2017 roku i ogromnie cieszę się, że zaczynałem wtedy. Dziś już specjalistów jest tylu, że nie sposób ocenić tych, którzy realnie znają się na temacie od bajkopisarzy.
Jesteśmy młode wilki. Nowy narybek.
Najlepsi w mieście.
Temat sztucznej inteligencji i jej wykorzystania w robotyce był tu obecny, ale na szczęście nie wszechobecny. Omnicore w końcu jest gotowy do adaptacji algorytmów AI, Robot Studio już teraz z jakichś korzysta. Wartym odnotowania jest fakt, że w bloku tematycznym zdominowanym właśnie przez AI postarano się wytłumaczyć zebranym na sali, jak to wszystko właściwie działa. Kłaniam się nisko za takie podejście, bo idę o zakład, że spora część ludzi tylko udaje, że wie, o co w tym wszystkim chodzi i jak to działa. A tak wszyscy wiedzieli już z grubsza, o co chodzi w tym całym AI. Ale to nie wszystko, bo w ABB ogólnie mają na to wizję. I właśnie po ósme, wizja ta została zaprezentowana w formie krótkiego materiału promocyjnego, w którym człowiek mówi do robota, a ten sam realizuje oczekiwane sekwencje. Tak właśnie ABB widzi przyszłość robotyki. Ludzie nie mają już programować najprostszych ruchów elementarnych dla robotów. Mają definiować zadania do wykonania, a robot ma przekładać to na pojedyncze ruchy i funkcje. A żeby było zabawniej i wygodnie, interakcja pomiędzy programistą a robotem ma odbywać się w języku naturalnym. Wszystko dąży do tego, by integratorzy byli bardziej efektywni lub czasem nawet niepotrzebni, więc jestem gotów uwierzyć, że ta wizja w pewnym stopniu jest możliwa do realizacji. Może nie w perspektywie kolejnych 50 lat robotyki w ABB, jak ktoś chyba przez pomyłkę powiedział, ale myślę, że parę procent z tego powinno już działać do końca tej dekady. Czwarte warte odnotowania wydarzenie tej konferencji to panel z udziałem m.in. dwóch integratorów z dwóch różnych kontynentów oraz szefa integracji szwedzkich fabryk firmy IKEA. Mi najbardziej w tym panelu podobała się szczerość przekazu osób w nim biorących. Każdy z panelistów mógłby grać przekozaka i pompować się, czego to on nie zrobił. Zamiast tego było naprawdę szczerze, bo integratorka to niełatwy kawałek chleba i trzeba mieć w sobie sporo pokory. Bo jak ładnie podsumował jeden z panelistów, jako integratorzy wchodzimy w temat budowy maszyn prototypowych, takich, których pewnie nigdy więcej nie przyjdzie nam wybudować. Na początku często nie wiemy nawet w 100%, jak to zrobić, a już na pewno nie wiemy, jakie problemy pojawią się po drodze. I żeby jeszcze tego szaleństwa było mało, to cenę naszej pracy podajemy na początku, a potem staramy się w niej zmieścić. Nie da się działać w tym biznesie, nie mając do tego serca, ale też nie łącząc w sobie doświadczenia i rozsądku z szaleństwem. Panel był pełen tego typu złotych myśli, które zrozumiałe były pewnie głównie dla osób siedzących na tamtej sali, dlatego nie będę ich tu wszystkich przytaczał. Zostawię Wam tylko jeszcze jedną. Każda maszyna się psuje. Wow!
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Różnica między dobrą a złą maszyną jest widoczna po tym, jak łatwo można ją wystartować po błędzie. Co nawiązuje trochę do idei trzech guzików, która ogromnie mi się spodobała. Ale o tym może kiedy indziej. Piąta warta odnotowania rzecz na tej konferencji to wspomnienia.
50 lat to wcale nie tak dużo, więc na sali mieliśmy okazję gościć twórców pierwszego sterownika i robota marki ABB. Nikt w trakcie tej konferencji nie zebrał tak długich i licznych braw jak ta czwórka emerytowanych geeków. Sam klaskałem na stojąco, bo robot IRB6, do którego powstania ci panowie się przyczynili, był moim pierwszym zetknięciem się z robotyką. To nie, że jestem taki stary. Bardziej sprzęt na uczelniach był wiekowy jeszcze kilka lat temu. A pewnie totalnie niewielu z Was wie, że robot IRB6 był później produkowany w Polsce na licencji ABB pod nazwą IRP6 przez ZAB w Ostrowie. Bo to właśnie z tym robotem miałem do czynienia. I jest to jednostka tak nieśmiertelna, że najdłużej pracująca miała ponad 40 lat przebiegu i została wyłączona, a nie się zepsuła. Po szóste, Fanta Challenge. Pewnie już widzieliście ten filmik z kieliszkami. Wszystkie obecnie chodzące w internecie zostały nagrane właśnie na tej konferencji, gdzie to stanowisko odsłonięto. Miałem okazję stać koło niego i faktycznie robi to wrażenie. Szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę, że za całość odpowiada ten sam człowiek, który stworzył oryginalny Fanta Challenge 30 lat temu. Każdy z producentów ma coś innego, czym może się pochwalić. Kuka na przykład tak liczy udźwigi robota, że roboty o nominalnie tych samych wartościach udźwigu od Kuki i ABB mogą realnie podnieść nieco różne ciężary na korzyść Kuki. ABB z kolei właśnie dominuje w zakresie dokładności odwzorowania ścieżki przy dużych prędkościach. Fanta Challenge jest na to rzeczywistym dowodem. Jeśli więc Wasza aplikacja wymaga turbo dokładności przy ekstremalnych prędkościach, to najpewniej ABB będzie słusznym wyborem. Po siódme, organizacja. To jest rzecz warta podkreślenia. Kłaniam się nisko organizatorom. Bankiet odbył się na górce, z której widzieliśmy część Sztokholmu. Konferencja w nowej sali Starego Cyrku, a muzeum zorganizowano w Starym Cyrku. Program wypełnił nam dzień po brzegi, a na końcu zabrano nas w rejs statkiem na archipelag. Tam specjalnie dla wszystkich 750 gości z 40 krajów zorganizowano tradycyjne szwedzkie świętowanie w pięknym miejscu i sali wielkości hangaru lotniczego. Nie byłem wcześniej w Sztokholmie, ale ABB pokazało mi go od naprawdę pięknej strony. Na pewno wrócę, by zobaczyć resztę miasta.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Przy tej okazji zadbano oczywiście też o możliwości networkingu. Była okazja porozmawiać i wymienić się doświadczeniami nie tylko z innymi integratorami z całego świata, czy pracownikami ABB z różnych działów, ale przede wszystkim poznać lepiej kolegów z Polski, którzy działają w naprawdę najróżniejszych branżach i przemysłach wspólnie z ABB. Zapewne przez najbliższy czas będziemy Was zarzucać różnymi ciekawostkami i rolkami z tego wydarzenia. Nie wszystko dało radę zmieścić do tego odcinka, aby nie miał on 2 godzin. Rynek robotyzacji w najbliższych latach będzie ciekawym miejscem. ABB udowodniło, że jest gotowe do wyścigu. Co będzie dalej?
Zobaczymy. Mam nadzieję, że się Wam podobało, a jeśli tak, to wiecie co zrobić. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie, Spotify czy Apple Podcast, gdzie Wam wygodnie i gdzie aktualnie tego słuchacie. A tymczasem życzę Wam spokojnego dnia i do usłyszenia za tydzień. Cześć!